Niech będzie pochwalony Chrystus. A dzisiaj kilka słów na temat tego, że działalność szatana ma swoje plusy. <laughs> Plusy ujemne. Historia jest taka, że dopóki szatan nas męczy, podkłada nogę, to nie jest z nami jeszcze tak źle, to znaczy walczy z nami. A jak walczy, to znaczy, że jeszcze nie pokonał nas. Najgorsza sytuacja w naszym życiu jest wtedy, kiedy jest całkowity spokój. Szatan nas nie denerwuje, nie męczy, nie niszczy. No tutaj jest sytuacja taka, że on nie denerwuje tylko ludzi, których jest pewien, że ma u siebie. Taka sytuacja występuje z Jehowymi. Jehowi, jak spojrzysz na nich, to dobrzy ludzie są. Oni nie palą, nie piją, nie używają narkotyków, są doskonali w pracy. Dobrzy ludzie, a z zewnątrz patrząc rewelacyjni ludzie, bo katolicy to najgorsi są. Z czego to wynika? To wynika z tego, że Jehowi nie wierzą w Najświętszy Sakrament, czyli nie wierzą w Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, uważają, że to zwykły chleb na pamiątkę, a nie ciało Chrystusa. Nie spowiadają się, nie chodzą do spowiedzi, no bo nie mają jak, bo oni łączności z Kościołem katolickim czy świętym Piotrem nie mają żadnej. Nie mają władzy odpuszczenia grzechów. Nikt z nich. Więc jeśli ktoś zapisuje się do Jehowych, no to ma gwarancję przegrania, bo my, żeby wejść do nieba, to musimy się wyspowiadać i prosić miłosiernego Boga o przebaczenie i najważniejsze, przyjąć Komunię Świętą. Oni takiej możliwości nie mają i szatan ich nie denerwuje. Całkowicie. Wspaniałe małżeństwa. Wszystko się u nich układa świetnie. <laughs> W odróżnieniu do katolików. U nas wszystko się dzieje. <laughs> U nas szatanek męczy nas do ostatniego dnia. No i niestety taki jedyny plusik malutki, plusik ujemny, no że jeśli walczy z nami, to znaczy jeszcze nie wygrał. <laughs> Znaczy jeszcze nie jesteśmy w jego posiadaniu. I całe szczęście. <laughs> Niech miłosierny Bóg prowadzi nas no jednak najkrótszą z dróg, najmilszą, z dala od diabelskich zasadzek. Boże, ochroń nas i poprowadź nas do nieba.